Dzień dobry, piątek, weekendu początek, dwudziestego piątego lipca, witamy się z Wami. Na początek dajcie łapkę w górę pod tym filmem, będzie nam bardzo miło. A u nas na Śląsku pogoda dzisiaj, no niestety trochę się skiepszczyła. Niebo zachmurzone szczelnie, ani po prostu grama słońca nie widać. dwadzieścia stopni, coś koło tego, także zaczynamy ten dzień. Dzisiejsze śniadanie to jajecznica, do tego kanapeczki z szynką, pomidorek, smacznego. Jak to zawsze mówią, przed podróżą warto zatankować auto do pełna, więc jedziemy na stację.
Lub wybierz dostęp.